Janek znalazł srebrny guzik na śmietniku jednej z zapomnianych, wilgotnych ulic Zamościa. Był ciężki, zimny i pełen nierównych rys, które przy bliższym spojrzeniu przypominały nie tyle naturalne pęknięcia metalu, co ślady pradawnej, nieznanej symboliki. Guzik zdawał się pulsować własnym rytmem, jak serce dawno umarłego stworzenia, a pod światłem latarni jego powierzchnia rozbłyskiwała jak zimny ogień. Janek nie wiedział, co pchnęło go, by zabrać go do domu, może ciekawość, może potrzeba posiadania czegoś niecodziennego w monotonii codzienności. Nie zdawał sobie sprawy, że wraz z guzikiem przenosił do swojego świata coś złowrogiego i nieprzeniknionego, coś, co zaczynało szeptać w ciemnościach i powoli rozprzestrzeniać się jak mroczne zarazki. Po powrocie do mieszkania, powietrze wokół niego stało się gęste i ciężkie, jakby niewidzialna mgła wpełzła przez szczeliny okien i drzwi. Drewniane deski podłogi jęczały pod stopami, a cienie na ścianach zdawały się poruszać, rosnąć i kurczyć, jakby żyły własnym życiem. Guzik leżał na stole, zimny i nieprzenikniony, a Janek odczuwał coraz silniejszy ból w mięśniach i stawach, jakby niewidzialne szpony wgryzały się w jego ciało i duszę. Z każdym dniem rana na jego dłoni, w której trzymał guzik, zaczęła się powiększać, zaczerwieniona i spuchnięta, pulsująca mroczną energią, której nie potrafił zrozumieć. W nocy, gdy miasto pogrążało się w ciszy, słyszał niepokojące dźwięki, metaliczne brzęczenie, szelest zniszczonej skóry, cichy chrzęst kości i szept, który nie miał źródła, ale rozbrzmiewał tuż przy uchu, obiecując ból i śmierć. Kiedy zorientował się, że coś jest nie tak, było już za późno. Każde naciśnięcie guzika wprowadzało zmianę w otoczeniu, brutalną i nieodwracalną. Sąsiad z dołu, znany z brutalnych awantur i okrucieństwa wobec bliskich, pewnego poranka został znaleziony na podłodze swojego mieszkania, rozpruty na pół, a z jego ust wydobywał się gardłowy, bezdźwięczny krzyk. Ściany ubrudzone były wyschniętą krwią, a podłoga zalana śliskim śladem, który Janek rozpoznał jako ślady ciała, które w jakiś sposób wyparowało z tego świata.
Podoba Ci się nasz materiał? Kliknij lubię to, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, by być na bieżąco z nowymi filmami.
Od tamtej chwili Janek zaczął tracić kontrolę nad guzikiem, a guzik nad nim. Jego świat zmienił się w koszmar, w którym ludzie stawali się jedynie odblaskami swej dawnej istoty.
Ich twarze rozmywały się w grymasach cierpienia, a ciała rozpadały się na kawałki jak stare manekiny. Ulice Zamościa stały się areną dla cieni, które poruszały się bez ciała i wypełniały powietrze krzykiem, choć nikt nie mógł ich zobaczyć. Guzik karmił się strachem, rozpaczą i bólem, a Janek czuł, jak jego własne serce powoli zamienia się w zimny, metaliczny rdzeń, bijący tylko pod rytm przerażającego guzika. Ludzie, którzy kiedyś znali go jako zwykłego człowieka, teraz unikali go jak zarazy. Widząc go, odwracali wzrok, czując, jakby dotykał ich nieuchwytny mrok. Janek wiedział, że musi się go pozbyć, ale nie potrafił. Guzik był nie tylko ciężarem na dłoni, ale i na duszy. Stał się więzieniem, które krępowało każdy jego ruch, każdą myśl. Gdy pewnej mroźnej, bezksiężycowej nocy, pod ciężkim śniegiem, Janek przemierzał opustoszałe ulice. Nagle przed nim pojawiła się wychudzona istota, pokryta szorstką, popękaną skórą, której rany przypominały starożytne pieczęcie, z oczami pustymi i czarnymi jak otchłań bez dna. Zapach, który ją otaczał, był zapachem rozkładu, ziemi i stęchlizny grobu. Postać poruszała się z niepokojącą gracją, jakby była duchowym zwiastunem śmierci i końca wszystkiego, co Janek znał. Przeszył go zimny dreszcz, a guzik w jego dłoni zadrżał jak żywy organizm. W akcie desperacji nacisnął go raz jeszcze i świat się rozmył. Wszystko zaczęło się rozpadać, ściany, ulice, ludzie, a z nich wyłaniały się pokryte ranami cienie, bezwładne, martwe i przeklęte. Janek poczuł, jak jego ciało staje się ciężkie i bolesne, a rana na ręce rozprzestrzenia się, rozrywając skórę i odsłaniając tkanki pulsujące czarnym płynem. Upadł na kolana, a zimny metalowy guzik spoczął w błocie, jakby czekał na kolejnego, który zechce przejąć jego moc i zapłacić za nią najwyższą cenę. Zamość powoli zanurzał się w ciemności, a Janek zniknął wśród cieni, stając się częścią przekleństwa, które sam sprowadził. Mrok rozlewał się po ulicach miasta, wyciągając ręce po kolejne ofiary, a srebrny guzik błyszczał zimnym światłem, czekając na kolejnego śmiałka, który odważy się dotknąć jego zimnej powierzchni i przekroczyć granicę, z której nie ma powrotu.
Jeśli spodobała Ci się ta historia, koniecznie zostaw lajka, skomentuj i zasubskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia następnym razem!